Idę, idę.
A. Ciężko tych kościejów trafić.
Może masz małą zręczność.
Mam 40 zręczności.
Mam wrażenie, że to mało.
Mam wrażenie, że dopakuję.
Jak klikasz na zręczność, to ci pokazuje, ile masz szansy trafienia. Uważaj na tych, oni wywołują błyskawice.
No i co z tego? Mam dobrą odporność przeciwko błyskawicom.
Ja mam na wszystko odporność 10. Giń się.
No i fajnie. Pierścień.
Zobaczymy, dla kogo będzie ten talizman. Do obrażeń. 5 do maksymalnych obrażeń.
No to chyba... To niezły.
Dobra, masz.
Chwilkę. A zobaczmy, co ja mam. 30% dodatkowe. Dobra, 15 do skuteczności. Dobra, dodatkowe złoto.
A jak coś ci zwiększa obrażenia, to nawet wymień go.
Chwilkę.
Jeżeli masz słabszy.
Gdzie ten amulet?
Ja go nie brałem.
To ja, bo zgubiłem ten pierścień.
Musiałeś go wziąć.
No, tylko nie wiem gdzie. A, to ten a, chodzi o talizman. A to ja pomyliłem nazwy.
No to. Oj, panie, panie.
Dobra, chwilkę. Poczekaj, to muszę sobie uporządkować teraz ten talizman. Ciężkie buty, mikstura leczenia, o, fajnie.
Ciężkie buty. A, fajna nazwa.
No co, ja nie będę nosił takich butów, bo dla mnie za ciężkie.
No tak. A ja mam ciągle te eteryczne, wiesz?
No i dobra.
A ja mam ciągle te eteryczne.
A tą zbroję czy coś z seta masz?
No.
Fajnie.
48. Lepszej pikowanej nie znajdziesz.
A.
Chociażbyś chciał. Ciesz się, bo potem będzie takie stwory, co będą wskrzeszać umarłych.
Aha.
A, rękawiców nie mam magicznych.
Hmm? Ja mam magiczne wszystko, oprócz butów.
A ja mam eteryczne.
Dobra, ja sobie muszę kupić jakieś dobre buty fajne. A teraz nie będziesz się chwalić taką szybkością, jak ja zdobędę sobie, no, ten, jak on tam, zwój wigoru.
Super.
Znaczy aurę.
Może potrzebna ci ta aura?
No, bardzo. Wiesz, jaka ona potrzebna?
Uciekaj!
Walcz, nie uciekaj.
A myślałem, że cię przysmażą tę elektryczność.
Mówiłem, że mam dobrą obronę, bo mam specjalne rękawice do tego. Odporność na błyskawice plus 6%. No to nie.
Dobra, wytrzymałość. Talizman wytrzymałości to sobie wezmę.
Dobra, jak chcesz. I tak mam mniejsze. Ua, ale kasy wiesz.
Łóżka, pas. A zbroję sobie się.
Nie? Pokaż, jaka? Zbroja pierścieniowa?
Dwie zbroje pierścieniowe masz.
Poczekaj, zaraz zobaczę jakie. Jedna. Tu, dobra. Identyfikujemy. 45. Jakie gówno. Dobra, tam. Bo ja tam do mojej się nie porównają.
Druga ma 62 obrony.
A moja 82 plus 9 poprawiona obrona plus 10 do życia.
Kurna, ale sprzedawaj takie przedmioty magiczne.
Hmm?
Musisz sprzedawać takie przedmioty magiczne. Bo nie będziesz miał kasy w końcu.
Spoko, będę sprzedawał, ale nie chcę mi się co 5 sekund wracać do miasta i tak nie mam miejsca w ekwipunku.
Dobra, dobra, wycofujemy się.
Dobra.
Dobra, możemy już iść chyba na suche wzgórze.
A nie... Musimy znaleźć ten przecież grobowiec tutaj.
Na suchych wzgórzach jest.
E? Ja pierwszy?
No ten. Z czymś.
Pewnie z kostką Haradimów.
Kostka, z kostką. No.
Dobra, to ja chwilę ze dwóch. Obiad.
Okej, już. Nie.
Dobra.
Czy studzienka nie powinna być wody, a nie krwi?
To jest czerwona woda lecznicza.
Nasiąkła.
Jakiś energetyk dali.
O, jastrzębi hełm, tylko dla druida, no to do widzenia.
Dobra, wracamy.
Jedyna najfajniejsza rzecz dla druida, co mi się podoba, to wilcza czapka jego.
Ano. Nie licho.
No co, kto by nie chciał mieć czapki z wilka, co?
Dobra, tu już nic nie ma takiego ciekawego.
Dobra. Odpalę aurę leczenia przy okazji.
Niedługo poznasz moc ściany ognia.
Niedługo.
Tylko wróg musi być w małym ruchu, żeby pełna moc była.
Raczej.
Ale na bossów idealne. Ty ich przytrzymujesz, a ja ich biorę. O, boss. Dobra, zbliżę się. Szlam ostrości. O, moja. Święta kula dla czarodziejki jest. Święta kula jeszcze unikalna, świetnie.
Fajnie. O, to niezły sprzęt se znalazłeś.
8 do życia, 15 do energii. Jej, ile to many będzie. Każdy jeden punkt energii daje kilka many? Ojej.
Mniejszy.
Ostro.
No, widzisz, każdy jest zadowolony.
Osłabię sobie błyskawicę, ale huk.
Tutaj. Ja mam. A co wywaliłeś? Nie, no. Mój prezent wywaliłeś.
No niestety. Nie mam miejsca.
Nie mogę nieść nic więcej.
A zresztą wezmę sobie na drugi slot. Wiesz, że masz dwa sloty na...
A tej kuli?
Co?
A ta orla kula umysłu?
To jest słaba.
Dobra. A co?
Co?
Nic, nic. O, skrzynka. Duży talizman. Ekstra. Zaraz się go identyfikuję.
Normalnie.
Szczękowaty kaptur. Zobacz, co to jest.
To jest zwykły kaptur.
Uła, dobry talizman.
Na co?
3 plus 3 do obrony. O, ile mam obrony, jak włączę aurę? 296. Jeszcze tutaj...
A jak ci nie będzie jakiś potrzebny, to daj.
E?
<laughs> Jak ci będzie zawalać miejsce, to daj jakiś.
Chwilowo, to każdy tutaj mi jest potrzebny.
Poza tym masz tą swoją kulę do many. Czego jeszcze chcesz?
Życia.
A jejku, życie to ja ci oferuję. A poza tym moje... Masz moje święte aury. Ty, ale skoczki.
No. No w końcu jaskiniowe skoczki.
A, to tak się nazywa, nie zauważyłem nawet. Ale fajne stworki.
No.
Tylko ciężko je trafić.
O, ptaszek. Ptaszki.
Hmm?
Ptaszki.
Chcesz nóżki czy łódko?
Żołądeczek.
Hmm. A skąd? Sęp to latające śmietniki, lepiej nie brać. O kurde, cała armia.
Dobra.
No weź, ziemia, powietrze.
Czekaj, niech spadną. <laughs> Niech spadną.
Ziemia, powietrze.
Z powietrza nie atakują, na szczęście.
Kurde, by się przydało jakiś łuk czy coś na nie mieć. Chwila. Tak się...
Nie, i tak się nie da trafić ich. Nawet Amazonka ich nie trafi.
No i fajnie.
<laughs>
No. Co? Fajne, nie?
Kurna, lepszej zbroi pinkowanej od mojej to nie znajdziesz chyba.
No tak, jak seta, albo może jeszcze jakąś unikalną.
Kurna, lepsza od kolczugi? Czy?
No, ale od mojej nie jest lepsze.
Gdzie lecicie, gdzie? Come to papi.
No, tylko pióra lecą.
No, a co mają?
A więc z nich się robi orle czapki. Co?
To nie orły.
Ale niby jakieś podróby.
Sępy.
No weź, zdejmij go.
Nie mam czym.
Nie fajnie będzie, jak nam będą latać takie ptaszyska nad głowami.
Nie atakują z powietrza.
No właśnie, a i tak mogą w każdej chwili wylądować i o, masz babko placek.
A z jagodami?
E?
Z jagodami placek?
Nie. A gorzej jak się zesrałem w powietrzu.
Gorzej jak ci się smok na... Smok na całą armię, jak się zrobi. Gdzieś to czytałem.
A. No ludzie, ja nie... Weź co ty wal. Chwila, klocze rękawice. A dobra, tam moich nie oddaję.
Kolcze, nie klucze.
Dobra. Ale tak się czasem mówi.
Śpisz?
Nie, układam sobie w ekwipunku, a poza tym z tymi skoczkami to ty se walcz, ja ich nie mogę trafić.
Jaki amulecik?
Do energii.
Oka, a to twój. A to sobie go weź.
Ja. Już nawet nie muszę rozwijać statystyk, mam tak <laughs> dużo many.
Ja nie muszę rozwijać statystyk siły, bo mam tyle amuletów. Znaczy tych talizmanów mam pół tony.
Znaczy mogę już trochę na inne rzeczy statystyki wydać.
Ja muszę na zręczność.
Gincie. Poczujcie mój elektryczny oddech.
Zaraz, co jest? O, ja wolę z piąty.
Poczujcie mój elektryczny oddech.
Chwilkę, teraz to ja muszę się uzdrowić. Przepraszam.
Nie do mikrofonu.
Wiesz, jakoś ciężko powstrzymać takie kichanie głupie. Jezu.
Idę. Gincie. W imię elektryczności, które jeszcze nie wynaleźli. Dobra, skoczne, gibkie.
Nareszcie. O, pasek jakiś. Zaraz się zobaczy, co to za pas. 17 poprawiona obrona. No, ale mój ma po pierwsze trochę mniejszą obronę, ale dobra tam. Chcesz pasek? Ma sporo slotów na te mikstury.
Taki nie ma slotów.
Hmm?
Nie ma slotów.
Ten, co ci dałem, ma.
Nie ma.
E? To dlaczego u mnie ma?
A, slot. Mam taki sam.